Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. A w dzisiejszym odcinku będzie o marynarkach i o tym, jak spowodować, aby nieco przekształcić swój styl ubierania się na bardziej elegancki. Do powstania odcinka oczywiście zainspirowały mnie wiadomości od Was, ja sobie je zbieram, zapisuję i to zwykle jak się nazbiera troszkę takich e, dotyczących określonego tematu, później je sobie sumuję, tak żeby też e, móc Wam przedstawiać odcinki, jesteście zainteresowane. Jeżeli interesuje Cię temat marynarkowy, to właśnie ten odcinek będzie o marynarkach i zaczynamy. Żeby Twój styl był bardziej elegancki, być może wracasz z urlopu jakiegoś dłuższego albo po pracy zdalnej i nie wiesz, jak, jak uzupełnić szafę. Chcesz, żeby była bardziej elegancka, czujesz to już na pewno i nie wiesz, w jaki sposób to zrobić, to właśnie marynarka jest takim idealnym rozwiązaniem, bo w sumie jest to jedna część garderoby, która dodaje takiego formalnego charakteru ubiorowi, w związku z czym już naprawdę od razu zakładając marynarkę windujemy swój styl o poziom wyżej, o poziom elegancji. Rzeczy, które powinnaś wziąć pod uwagę, wybierając marynarkę do swojej szafy. Pierwsza rzecz, oczywiście fason. Jest on naprawdę ogromnie istotny. Fason taki, który pasuje do Twojej sylwetki. I tutaj zdradzę kilka takich właśnie fasonów marynarek, które będą wpływały na to, jak będziesz mogła podkreślać atuty swojej, swojego ciała, swojej sylwetki. I jeżeli wybierzemy marynarkę taką, która jest odcinana w pasie, to zauważ, że nogi praktycznie sięgają nam nieba. Często klientki mówią, że jestem niska, więc nie mam długich nóg, to jest tylko wysokie osoby mają długie nogi. Więc chciałam Ci jeszcze powiedzieć, że jeżeli chodzi o długość nóg, to są również albo nade wszystkim proporcje do sylwetki. Może być tak, że jesteś niską sylwetką, ale masz krótki tułów, wówczas też masz długie nogi. Ale jeżeli chcesz spowodować, aby sylwetka wyglądała na wyższą i zależy Ci na tym, aby właśnie wydłużyć nogi, to bardzo odpowiednie będą mar- takie marynarki, które będą sięgały do linii pasa. I tutaj na przykład możesz właśnie wykorzystać takie marynarki typu Chanel, na przykład takie jak ja mam teraz na sobie. To jest marynarka z sieciówki. Jest to marynarka, która sięga do linii pasa i powoduje już nawet jeżeli założymy, ja mam pod spodem long sleeve, jak założymy pod spód t-shirt, czy założymy jakąś bluzeczkę, taka marynarka zachowa nam formę. Kryterium, jeżeli chodzi o zakup marynarek, wzięłabym pod uwagę, z jakiego materiału marynarka jest zrobiona. Jeżeli chcesz, żeby bardziej elegancką, to na pewno nie chodzi nam tutaj o marynarkę z takich dresowych tkanin. Tak szczerze mówiąc, tego bym kompletnie unikała. Jak również pewnie widziałyście, był taki szał w sieciówkach, ja jeszcze ostatnio też widziałam. Marynarki takie, które od razu mają zawinięte rękawy. Powiem szczerze, że one są mało estetyczne, mało eleganckie, te podwinięte rękawy i jeszcze większość z tych marynarek to jest O bardzo niefajnym składzie, także te marynarki naprawdę nie mają, wydaje mi się, żadnego szyku, nie, nie dodadzą nam elegancji. Zdecydowałabym się bardziej na marynarkę, która ma rękawy długie, które masz możliwość podwinięcia, ale też jeżeli chcesz wyglądać bardziej oficjalnie, wcale tych rękawów nie musisz podwijać. Zatem masz jakby dwie możliwości w jednym, więc możesz korzystać z tych podwijanych rękawów i nie, ale jest to dalej jedna marynarka.
Marynarka, która powoduje, że mamy wcięcie w talii, niemożliwe. Przeciwnie, jest to możliwe i możemy to uzyskać odpowiednim kształtem marynarki. Jeżeli wybierzemy taką marynarkę, której guziki są już naszyte w formie takiego trójkąta, czyli zwierzającej się właśnie od biustu do talii i później nam się rozchodzące bądź idące prosto, i lekko wcięty delikatnie kształt właśnie takiej klepsydry, ta marynarka rewelacyjnie robi talię. Nawet jeżeli nie macie figury takiej, która ma kształt klepsydry, to właśnie tym optycznym elementem możecie sobie tę talię zbudować. Przyglądnijcie się bacznie marynarkom takim, które mają dwurzędowe guziki. Te marynarki będą powodowały, że będą budowały większą objętość. I jeżeli te marynarki będą takimi, bo zwykle są marynarkami oversize'owymi, na pewno będą powodowały, że ta sylwetka będzie u góry taka jakby przerysowana. Robimy to co prawda celowo, ale wtedy pamiętajcie o tym, żeby fajnie sobie równoważyć te proporcje. Czyli jeżeli zakładacie taką oversize'ową, większą marynarkę, to właśnie załóżcie do tego bardziej dopasowane spodnie, czy też bardziej dopasowany podkoszulek, który będzie właśnie nam fajnie pokazywał i tak właśnie lekkość sylwetki. Długość marynarki ma znaczenie, tak jak wspominałam o marynarkach takich typu Chanel, które są albo pudełkowych, wcale nie muszą być właśnie typu, który mam na sobie. To takie marynarki, które sięgają do linii pasa, zwracają wtedy uwagę na linię pasa. Natomiast mogą być też marynarki takie, które są nieco wydłużone i one też niektórym sylwetkom będą bardzo służyły. Są to takie marynarki, które służą na przykład sylwetkom nawet prostokątnym, takim, które nie mają dużego wcięcia w talii, ale też mogą posługiwać się oversize'em. Są to marynarki, które również będą służyły praktycznie każdej sylwetce, tylko bardzo ważną kwestią jest ich długość. I tutaj właśnie jest tak, taki klucz przy doborze długości marynarki. Jeżeli jesteś niską sylwetką, to zauważ, czy ta cięcie tej marynarki nie wypada zbyt nisko. Cięcie nie jest tak obniżone, że masz skrócone nogi. Długość tej marynarki będzie również miała znaczenie, na przykład dla sylwetki typu gruszka, czyli takiej sylwetki, która ma piękne, krągłe biodra.
Jeżeli utniesz tą marynarkę, czyli będzie taka linia przecięcia tej marynarki właśnie dokładnie na linii bioder, będzie ona powodowała, że będziemy miały taki punkt skupienia uwagi właśnie na tym momencie, czyli na tym momencie będziesz zwracała uwagę i on będzie tak optycznie jakby poszerzał tę linię. W związku z czym, jeżeli nie chcesz zaokrąglać jeszcze bardziej swoich bioder, wybieraj tą długość marynarki taką trzy centymetry ponad tym odcinkiem bioder bądź nad, bądź pod, jeżeli jesteś sylwetką wysoką, bo wtedy możesz sobie również pozwolić na to, aby ta góra była bardziej jeszcze wydłużona.
Miałyśmy podsumowanie fasonów, a teraz przechodzimy jeszcze do takiej bardzo ważnej rzeczy, którą naprawdę wzięłabym pod uwagę, a mianowicie chodzi o jakość. I chciałam tu od razu powalczyć z przekonaniem, które naprawdę ma większość kobiet, a mianowicie, żeby się dobrze ubierać, trzeba mieć pieniądze. Żeby mieć dobrej jakości rzeczy, trzeba mieć dosyć wysoki budżet, w związku z czym mnie na to nie stać. I to jest bardzo często powtarzany argument, który blokuje przy budowaniu naprawdę stylowej i jakościowej szafy. Pierwsze, co chciałam właśnie tutaj taką opowiem może anegdotę. Ostatnio podczas pracy z klientką poleciłam jeden sklep swój ulubiony i żebym tam zerknęła i doradziła jej fason na warsztaty, na które się wybierała, fason ubrania. I drogie panie, jedno co zauważyłam już na wstępie, sklep, który był taki no, wysokobudżetowy, tam marynarki zaczynały się od około tysiąca siedmiuset złotych i moje ogromne zaskoczenie, że jakość tych rzeczy, tych marynarek była naprawdę, ale to naprawdę skandalicznie słaba. I to powinnam powiedzieć i powinnam o niej przypominać, że dobre rzeczy powinny kosztować, bo jakość materiału, dobre wykonanie, szycie. Natomiast nie zawsze to idzie w parze. I często możemy popełnić taki błąd, że możemy kupić rzecz, która naprawdę jest słabej jakości, a jednak jej koszt jest bardzo duży.
Przygotowałam jeszcze dla Was kilka marynarek, takich, żeby Wam pokazać, jak można balansować między fasonami, dobierając je do sylwetki. Oczywiście musicie o tym zadecydować same, którą marynarkę chciały widzieć w swojej szafie, ale pokażę Wam, na co zwracać uwagę, wybierając marynarkę do swojej szafy. Tutaj właśnie ja mam kilka fasonów takich marynarek. Jedną z marynarek jest marynarka, która ma takie guziki, które są przeszywane pod skosem. Mówiłam o tym właśnie w filmie. Tu Wam pokazuję przykład takiej marynarki. Taka marynarka rewelacyjnie zbuduje nam talię. Więc jeżeli chcesz ją podkreślić, jeżeli jesteś sylwetką typu S, klepsydrą, małą, dużą, To właśnie taka marynarka świetnie pokaże talię, ale też jeżeli nie masz talii i zostawisz nawet tą marynarkę tak odpiętą, bądź w zależności od sylwetki, bo jeżeli jesteś prostokątną, drobną sylwetką, również będzie Ci służyło zapięcie tej marynarki, ale możesz użyć na przykład takiej właśnie marynarki, ale pozostaw już ją otwartą, żeby ona spowodowała nam też taką wydłużoną linię stylizacyjną. Więc jest to taka bardzo klasyczna marynarka, przyda się naprawdę dla kobiet, które szalenie cenią sobie klasykę i elegancję. Druga marynarka w kolorze czerwonym i jest to już taka marynarka, która sięga delikatnie do pół bioder. Nie jest to marynarka taliowana i powiem szczerze właśnie, że ta marynarka, krój już jest taki naprawdę bardzo, ale to dla mnie bardzo odpowiedni dla sylwetki takiej prostokątnej, takiej, która też ma mniejszy biust, takiej sylwetki drobnej, dziewczęcej z niewielkim biustem. To takie moje spostrzeżenie. Natomiast ja jestem eską i w tej marynarce chodzę. E, lubię ją, ale tak jak mówię, ona może tak na maksa nie podkreśla atutów sylwetki, ale mimo wszystko ma bardzo dobrą jakość. Jest to marynarka również z sieciówki. Ja mam ją w uzupełnieniu ze spodniami materiałowymi, czyli jest to garnitur i jest to taki naprawdę fajny zakup i dobry jakościowo. Ta marynarka jest to marynarka oversize'owa. Ja tutaj zaszalałam z kolorem, <laughs> bo on jest taki dosyć intensywny, różowy. Jest to marynarka, w której pod, podciągam sobie rękawy, ale tutaj służą mi właśnie gumki. Na pewno ten patent znacie, że zakładacie gumki na rękawy, żeby pokazać nadgarstki. Zwłaszcza przy takich oversize'owych górach naprawdę służy nam bardzo, jeżeli mamy pod spodem albo koszulki dopasowane, albo doły dopasowane, podkreślenie talii, to wtedy fajnie naprawdę nam równoważy sylwetkę i powoduje, że ta sylwetka nie wygląda na przeciążoną. Jest to u mnie też część garnituru, także uważam, że jeżeli też zamierzacie na przykład kupić marynarkę, rozważcie zakup garnituru, ponieważ też te spodnie materiałowe mogą być świetnym elementem do stylizacji i do uzupełniania różnymi górami, ale też w zestawie z marynarką będą wyglądały bardzo elegancko. Ta marynarka jest to taka marynarka oversize'owa, ale ta marynarka już ma pasek, no nie pokazuję go tutaj, widzę, że nie mam dołączonego, pasek w kolorze marynarki. Taka będzie służyła już naprawdę też w większości sylwetkom, chociażby przez to, że możemy ją nosić albo zupełnie odpiętą, albo też jeżeli mamy ochotę i życzenie, to możemy właśnie w tej marynarce podkreślić talię albo eleganckim skórzanym paskiem, albo paskiem właśnie z marynarki. Także jeżeli nie wiecie, na jaki fason się zdecydować, to w tym sezonie bardzo również modne są takie przerysowane góry i, za, i podkreślanie talii. Dziewczyny, łamiecie, jaki fason wybrać, czy pójść już w taki naprawdę klasyczny, dopasowany, to taki, taka forma marynarki, gdzie będzie Wam dawała nieco takiego trendowego twista, bo będziecie miały i oversize, i dopasowanie, to myślę, że jest odpowiednia, czyli taka oversize'owa i z paskiem. Nie można wszystkiego, okazuje się, że można.
Następna marynarka, którą zapewne Wam już pokazywałam, jest to marynarka z sieciówki. Jest to marynarka w kolorze takim burgundowym, ale takim bardziej ciepłym i zgaszonym kolorze. Jest to marynarka również taka oversize. Jest możliwość właśnie też nabycia tej marynarki z, ze spodniami. Także tak jak mówiłam, jeżeli się zastanawiacie nad zakupem marynarki, dobrze też jest przemyśleć, czy nie uzupełnić tej marynarki po prostu jeszcze dołem, co Wam da jeszcze większą możliwość komponowania. Marynarka w taką drobniutką kratkę. Jest to marynarka z dużą zawartością wełny. Jest to marynarka wełniana, taka naprawdę ciepła. Ja bardzo lubię taką marynarkę, zwłaszcza jesienią i w takich przechodnich porach, bo nie wiem jak Wy, ale ja często zastępuję na przykład kurtkę taką marynarką, dlatego że tak, daje mi ciepło, więc nie potrzebuję już dodatkowego okrycia i ona naprawdę świetnie się sprawdza zamiast płaszcza czy jakiejś tam bomberki, oczywiście od stylizacji, ale w każdym razie naprawdę jest zamiennikiem w porze przejściowej, takiej jak wiosna, jest zamiennikiem okrycia takiego zupełnie wierzchniego. No oczywiście bierzemy pod uwagę temperatury, ale myślę, że na nadchodzącą wiosnę można rozważyć właśnie zakup takiej marynarki wełnianej, która też Wam posłuży właśnie wczesną wiosną na uzupełnienie sobie góry. Jeżeli macie wątpliwości co do koloru i nie wiecie, w jaką marynarkę zainwestować, to bardzo, ale to bardzo polecałabym Wam korzystać z kolorów bazowych, czy biel, kolor czarny, szarości, granat czy beże. Są to kolory, które bardzo fajnie skomponują się z większością, większą ilością ubrań, więc jeżeli jeszcze nie zadecydowałaś, jaki ten kolor ubrać, a jest to taka Twoja pierwsza marynarka, to radziłabym, żeby była ona w kolorze bazowym, dlatego że na pewno świetnie, bez pomyłek uzupełni Twoją szafę i jak najczęściej będziesz mogła ją wykorzystywać właśnie przez to, że kolor będzie taki uniwersalny. Jeżeli chodzi o nasycenie koloru, wybierz ten kolor bazowy tak do Twojej szafy, weź pod uwagę właśnie, czy jest tam więcej jasnych kolorów, czy jest tam więcej ciemnych kolorów, a może właśnie jeżeli jest więcej ciemnych, to coś dla rozjaśnienia tych ciemnych gór czy dołów. Myślę, że w ten sposób właśnie bardzo może być fajnym kontrastem i, i również się sprawdzić. To dwurzędowa marynarka. Jest to marynarka w takim kolorze również bazowym. Jak widzicie tutaj świetny taki grafit, szarość, nawet może jeszcze nie grafit, a szarość. Jest to kolor, który też świetnie uzupełni wszystkie praktycznie kolory, bo jeżeli chodzi o szary, jest kolorem bazowym, więc mamy bardzo dużą możliwość doboru koloru.
Świetnie się sprawdzi dla sylwetek, które chcą budować swoją objętość, czyli na przykład takie bardzo szczupłe i wysokie osoby. Taka sylwetka typu I bardzo ładnie będzie w takiej marynarce wyglądała i nie będzie ona obciążała jej figury.
Jeszcze jedna marynarka, tą marynarką chciałabym już zakończyć. Jest to marynarka tweedowa, ale już nie o takim kształcie pudełkowym, nie taka krótka, ale taka marynarka, która już sięga nam do linii bioder i pięknie podkreśla talię. Dla kogo taka marynarka? Ta marynarka też będzie służyła sylwetkom oczywiście takim, które swój atut, których atutem jest talia, czyli to będzie sylwetka mała, większa, ale też będzie to dobra marynarka dla takich sylwetek nawet prostokątnych, które chcą tą talię zbudować, dlatego że tutaj ta marynarka buduje takie wcięcie w talii. Jest ono tak wynikające z kroju, w związku z czym nawet jak nie mamy szerszych bioder, to właśnie ta marynarka jest w stanie nam je tak lekko poszerzyć na zasadzie baskinki. Zakończyłam przegląd wszystkich marynarek, które chciałam Wam polecić. Mam nadzieję, że ten film może Wam w podjęciu decyzji, czy ta marynarka ma trafić do szafy, czy nie, i jak przetransformować troszkę ten styl, żeby stał się bardziej elegancki. Czekam na Wasze opinie pod filmem i jeżeli chciałybyście, abym poruszyła jakiś temat, śmiało piszcie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam Cię do tego serdecznie, ponieważ będziesz mogła obserwować więcej nowości modowych oraz porad stylistkowych. Do następnego odcinka i do zobaczenia. Pa!